Cześć Wam, Tomek longboardy.pl. Mamy dzisiaj dla Was poradnik, jak dobrać swoją pierwszą dechę longboardową lub dechę na prezent dla kogoś. Będziemy mieli dla Was kilka propozycji różnych desek, tak żeby każdy mógł dobrać coś do siebie. Dostajemy właśnie od Was całą masę maili. Jaka decha na początek, na co zwracać uwagę, co jest ważnego. Wiemy, że naprawdę na rynku jest dużo chińskich desek, dlatego przestrzegałem przed nimi, ponieważ potrafią one tylko zepsuć frajdę z jazdy. My pokażemy Wam kilka producentów, którzy naprawdę robią fajne dechy w przyzwoitych cenach, na dobrym osprzęcie, tak żeby to wszystko naprawdę ze sobą grało podczas jazdy. Zaczniemy od SantaFe Longboards. Mamy tutaj takie trzy deski SantaFe, wszystkie z grafiką, takimi właśnie oldschoolowymi busikami i jest to taka słoneczna Kalifornia. Dechy na fajnym osprzęcie, Reverse Kingpin 180, miękkie traki, świetne na miasto oraz kółeczka takie właśnie tutaj też dość miękkie, tak żeby na mieście to się świetnie spisywało. Są to dechy typowo przeznaczone na cruising oraz takie na leciutkie zjazdy, nie polecamy ich na zjazdy z górki, ale jeżeli szukacie czegoś na miasto, to będzie to doskonały wybór. Trzy różne modele, tak żeby każdy mógł dobrać coś dla siebie. Deski wyposażone w standardowy taki grip, lekko szorstki, nie za szorstki, taki pośredni, tak żeby pewnie trzymał stopy na mieście, nawet jak będzie trochę mokro pod butem, żeby się nie ślizgało. Świetny wybór, jeżeli szukacie czegoś naprawdę na pierwszą dechę, będą to SantaFe Longboards. Poszukajcie na internecie opinii, naprawdę jest ich całkiem dużo. Te deski doskonale się spisują, a przy okazji mają świetną cenę. Kolejnymi dechami, nieco droższymi, nieco bardziej zaawansowanymi będą dechy Aloha Skateboards. Deski portugalskiego, hiszpańskiego producenta na trakach Reverse Kingpin oraz takich właśnie kołach również miękkich, przeznaczonych na miasto. Dechy mają, to są już pintaile, pintaile z kicktailami, tak jak widać na przykład na tej desce, decha z kicktailem. Taka właśnie, one też mają tutaj grafy nanoszone termotransferem doskonałe. Świetne kruzerki, właśnie można dobrać, można też znaleźć dechy z Aloha Longboards, również w dropie, twiny. Naprawdę świetny dech z takim oto doskonałym flexem, jak tutaj widać. Decha naprawdę fajnie się ugina. Jest to świetny wybór, jeżeli chcecie coś na początek na miasto oraz taką deskę, która nie będzie Was ograniczała w żadnym wypadku, żebyście mogli znaleźć swój styl jazdy i tak dalej. Aloha często zmienia grafiki, zazwyczaj są to same dechy, tylko po prostu z różnymi grafami, także nie sugerujcie się akurat grafikami na filmie, ponieważ po prostu teraz są takie, za pół roku będą inne, ale dechy naprawdę się nie zmieniają i są dosłownie doskonałe, jeżeli szukacie czegoś na początek. Jeżeli byście chcieli przeznaczyć trochę więcej pieniędzy, czyli około 700 zł, będzie to BomBBoards na trakach Parisa, czyli doskonałych kalifornijskich trakach, prosto ze Stanów oraz kółeczkach Divine, Madrid lub ABEC 11. Jak widzicie, zaawansowanie tych desek jest większe, mają bardziej profilowane kształty. Można znaleźć takie właśnie z kicktailami, można znaleźć pintaile, można znaleźć właśnie takie deseczki. One mają świetne połączenie ceny i jakości, ponieważ mają doskonałe traki i osprzęt cały w tych deskach jest naprawdę doskonały. Jeżeli szukacie czegoś na początek, co będzie doskonałe na miasto oraz na świetnym osprzęcie, a do tego będzie miało przyzwoitą cenę, będzie to na pewno BomBBoards. Deseczki produkowane u nas w Polsce mają dwuletnią gwarancję na wszystkie deki, także możecie być spokojni o to, że Wam się coś z nimi nie stanie. To jest nasza propozycja na miasto, do pierwszych jakichś takich zjazdów, do pierwszych slajdów, a do tego ma doskonałe, doskonałe traki koła, czyli osprzęt w tych deskach jest naprawdę topowy, taki, który możemy znaleźć w najdroższych dechach właściwie na rynku. To są nasze propozycje, jest to właśnie BomBBoards, Aloha oraz SantaFe. Mamy dla Was jeszcze jedną propozycję desek mniej więcej pomiędzy tymi wszystkimi dechami, pomiędzy Bomboardsami i pomiędzy deskami Aloha. Są to dechy Mindless. Mindless Longboards, które produkowane są w Anglii. Są to naprawdę fajne dechy, jak widzicie po kształtach Maverick, Hunter, Savage, Pesce, Rogue oraz Rider. Dla każdego naprawdę coś się znajdzie. Są w różnych kształtów, różnej wielkości, z różnym zastosowaniem. Jeżeli chcecie cruiserki, to właśnie taki będzie dobry Mindless Maverick lub Mindless Hunter. Dechy to są konstrukcje właśnie klonu oraz bambusa. Fajne flexy, naprawdę wytrzymały sprzęt na doskonałym sprzęcie Reverse Kingpin oraz kółeczkach Mindlessa. Świetne dechy, jeżeli szukacie właśnie czegoś na początek. To są właśnie wszystkie dechy Mindless, BomBBoards, SantaFe oraz Aloha. Będą doskonałymi dechami w przystępnej cenie. Jeżeli szukacie czegoś na początek, czy chcecie coś na prezent dla znajomych, to właśnie dechy będą doskonałe. Oczywiście wiemy, że są i droższe deski. Wiadomo, czym droższa deska, tym lepsza, tym bardziej zaawansowana technologicznie. Jeżeli byście chcieli przeznaczyć większą sumę, możemy dobrać jeszcze lepszy sprzęt tak naprawdę, ale tutaj właśnie odpowiadam na wasze pytania bardzo często zadawane. Jakie dobre deski będą dla mnie odpowiednie tak w budżecie do 700 zł? To jest właśnie odpowiedź. Te firmy naprawdę możemy z czystym sumieniem Wam zarekomendować i polecić, ponieważ sami na tych deskach też jeździliśmy, sprawdzaliśmy, jak to działa i naprawdę na miasto są to świetne deski w takiej cenie. Wiadomo, droższe deski będą jeszcze lepsze, ale jeżeli szukacie tego do 700 to będą naprawdę odpowiednie. Mindless, BomBBoards, Aloha oraz SantaFe. Takie firmy możemy Wam polecić. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos deski jakby na początek, piszcie do nas śmiało, bardzo chętnie pomożemy dobrać Wam deskę typowo pod Was, tak żeby po prostu Wam odpowiadała, graficznie, nie graficznie, wszystko. Również osprzęt jesteśmy w stanie Wam dobrać doskonale. Piszcie do nas, chętnie odpowiem na wszystkie Wasze maile, subskrybujcie nasz kanał oraz oglądajcie inne nasze filmy. Longboardy.pl.